Trzymajcie się!
Skup się!
O, aż mną zatrzęsło!
Dziękuję. Jestem wolna. Ale dlaczego tu tkwiłam?
To sprawka twojej królowej.
Ale czemu Sigrun miałaby nas uwięzić?
Właśnie próbujemy rozwikłać tę zagadkę. Czy wiesz, dlaczego mogłaby się do tego posunąć?
Nie. Bez Walkirii wojownicy polegli w walce nie trafią do Walhali. Helheim wypełni się tysiącami niespokojnych zmarłych, a Midgard utonie w morzu mściwych dusz. Nic nie stanowi większej hańby dla Walkirii. Muszę iść. Spróbuję temu zaradzić. Żegnajcie.
Chyba masz już swoją odpowiedź, głowo. Królowa walczy z Odynem. Uwięziła Walkirię, żeby go rozjuszyć.
Sigrun nienawidziła Odyna, to fakt. Ale jej rola, jej święta powinność. Czy naprawdę porzuciłaby je, żeby napsuć mu krwi? Ja w to nie wierzę.
A ja tak. Nienawiść zawsze zwycięża.
Odnajdźmy królową. Trzeba ją powstrzymać. Wybacz, Mimir.
Ano, nie przejmuj się. Sigrun sama się doigrała. Szkoda, że... No, nie ma się co rozdrabniać.
Jak ją znajdziemy?
Obawiam się, że nie wiem. Może być wszędzie, w każdym świecie.
Znajdziemy ją. Musimy. Cały Midgard na nas liczy.